Czym różni się kabel caraudio do zasilania od kabla spawarkowego? Poza różnicą w cenie mamy jeszcze kilka niuansów. W kablach zasilających rozróżniamy dwa rodzaje przewodów. Kable miedziane oraz kable aluminiowe, które są miedziowane z zewnątrz, czyli tak zwane CCA. Kable OFC z miedzi beztlenowej to kable, które w środku są takiego koloru miedzianego. Z zewnątrz one są całe miedziane oraz w środku. Jeśli mamy kabel OFC, to kabel będzie wyglądał coś w tym stylu. Jeśli mamy kabel CCA, czyli kabel aluminiowy, on jest miedziowany z zewnątrz, więc udaje nam miedź, ale w środku, jak go przetniemy, będzie srebrny, a nie taki żółty, typowy miedziany. Jaka różnica jest między kablem zasilającym typu kabel caraudio a kabel spawarkowy? Główną różnicą między kablem spawarkowym a kablem miedzianym caraudio jest rodzaj otuliny. W caraudio mamy najczęściej otulinę silikonową, dzięki czemu jest ona fajna, mięciutka, nie sztywna w zimę, również mniej podatna na przegrzania oraz mamy większą ilość splecionych ze sobą żył niż w kablu spawarkowym. Jeśli mamy wybór kabla CCA, czyli kabla aluminiowego miedziowanego z zewnątrz, który najczęściej z zewnątrz wygląda na miedź taką piękną żółtą, a w środku mamy no niestety aluminium, takie właśnie srebrne, to znaczy to jest kabel aluminiowy. To już lepiej wybierzcie kabel spawarkowy. Jeśli macie na tyle budżetu, że chcecie wybrać dobrej jakości kable, wybierajcie kable miedziane OFC, tak zwanej miedzi beztlenowej. Więc takie są różnice między kablem spawarkowym a kablem caraudio zasilającym z miedzi beztlenowej.